Krzesełka widzę mamy ustawione, więc siadamy sobie chłopak, dziewczyna, chłopak, dziewczyna. I mamy dwie drużyny tym sposobem stworzone. Ale potrzebujemy jeszcze jednej osoby, jeszcze jednej dziewczyny nam brakuje. No to kochana, zaczynamy od ciebie. Masz tutaj takie magiczne pudełeczko. To pudełeczko to jest tykająca bomba. Tą bombę za chwilkę ja uzbroję. Orkiestra. Właśnie poszło odliczanie. Jak widzicie, mam magiczny pilot. Zapalnik został odpalony. Masz pierwsze pytanie. Którego owada wybrałby Kuba do zjedzenia, gdyby musiał go zjeść? Nie wiem, dobra, dalej. Który miesiąc ma dwadzieścia osiem dni? Każdy. Co to jest? Nie pali, nie pije, a trzeba gasić. Pragnienie. Dobra, podaj dalej. Jaka jest różnica między czarodziejką a czarownicą? No dobra, jakieś pięćdziesiąt lat. Jak wyleczyć się z miłości od pierwszego wejrzenia? Spojrzeć drugi raz. Gdyby Kuba mógł podróżować w dowolne miejsce na świecie, dokąd by się udał? Tak, Bieszczady. Podajesz dalej. Co było serwowane dzisiaj na obiadek, na pierwsze danie? Rosołek. Podajemy dalej. Ilu mamy gości na imprezie? To znaczy liczba. Można się o dziesięć pomylić. Dobra, udało się, czterdzieści. Jaki jest najlepszy środek na łysienie? Środek głowy. Co to jest? Służy do siedzenia, spania i mycia zębów. No, wiesz czy nie wiesz? Krzesło, łóżko i szczoteczka do zębów. Jak ma na imię solenizant, którego dzisiaj świętujemy urodziny? Kuba, brawo. Gdyby Kuba utknął na bezludnej wyspie, jakie trzy rzeczy by ze sobą zabrał? No próbuj dalej. Scyzoryk, krzesiwo i nóż. Co to jest? Małe, żółte i kopie. Mała żółta koparka. Co ma wspólnego łyżeczka z jesienią? Jesienią. A co rośnie do góry korzeniem? Ząb. Dobra, to teraz prostsze pytanie. Jak się nazywa D J, który prowadzi dzisiejszą imprezę? Damian mam na imię, nazywam się? Niżej. To takie kółeczki. Jak to nie kuprą. Dobra, dalej. Kiedy człowiek ma tyle oczu, ile dni w roku?
drugiego stycznia. Gdyby Kuba do końca życia mógł jeść tylko jedno jedzenie, co by to było? Nie. Leczo. Uuu, robi się gorąco. Gdzie podpisano traktat wersalski? U dołu pod tekstem. Gdyby Jakub mógł na jeden dzień stać się zwierzęciem, jakim by chciał być zwierzęciem? Wilkiem. Jaka jest najdłuższa książka, jaką kiedykolwiek przeczytał Kuba? Brawo. E, czym się je? Rękomi czy rękoma? Ustami. Ile zwierząt Mojżesz zabrał na arkę? Mojżesz nie miał arki. Arkę miał Noe. Jaki jest ulubiony serial Kuby? Kapitan Bomba. Podaj dalej. Kto zabił Kaina? Kto zabił Kaina? Nikt. Nikt nie zabił Kaina, Kain zabił Abla. Podaj dalej. Polski baran stoi na granicy polsko-czeskiej. Czyje będzie mleko? Baran nie daje mleka. W pokoju stoi lampa naftowa i świeca. Co najpierw zapalisz? Zapałkę. W którym miesiącu rodzi się najwięcej dzieci? W dziewiątym. Jakich kamieni jest w morzu najwięcej? Mokrych. Podajemy dalej, brawo. Co to jest? W dzień narzeka, w nocy pływa. Szczęka teściowej. Kiedy Jakub nauczył się pływać? Kiedy się Kuba pływać nauczył? Umie, w wieku siedemnastu lat. Oto posłuchaj teraz, proste pytanie. Ojciec Marii ma pięć córek. Oto ich imiona. Nana, Nene, Nini, Nono. Jak ma na imię piąta córka? Ojciec Marii ma pięć córek. Oto ich imiona. Nana, Nene, Nini, Nono. Jak ma na imię piąta córka? Maria. Co dostaje górnik po śmierci? Trzy dni wolnego i znowu pod ziemię. Co zrobił Sobieski po objęciu tronu? Brawo! Mamy zwyciężczynię! No to nam strzeliło. No to... Brawo dla ciebie. Siadło. No to Natka, wygrałaś teraz dewizę do N R D. I będziesz miała zadanie do wykonania. Tańczysz, śpiewasz, recytujesz, pijesz wódkę? Wiedziałem, że tak to się skończy. Dobra, dam ci proste zadanie. Masz obcałować wszystkich facetów na weselu, na weselu, na osiemnastce.
Ja już z rozpędu o czym innym, Holender jasny. Się wesele piernik wymarzyło.